Każdy człowiek nosi w sobie marzenie o lepszym życiu. Marzenie o spokoju, o bezpieczeństwie, o domu, który daje poczucie dumy, o czasie wolnym, który można spędzić z rodziną i przyjaciółmi, bez wiecznego liczenia wydatków i stresu związanego z rachunkami. I każdy człowiek, niezależnie od tego, czy mieszka w Warszawie, w małym miasteczku czy na wsi, czuje w środku tę samą potrzebę – żyć lepiej. Ale prawda jest taka, że większość ludzi nigdy tego nie osiągnie. I nie dlatego, że brakuje im zdolności, talentu czy okazji. Nie dlatego, że świat jest przeciwko nim. Prawdziwy powód, dla którego nigdy nie będziesz bogaty, dopóki tego nie zrozumiesz, jest prostszy i bardziej bolesny. Ten powód tkwi w tobie. Od najmłodszych lat uczymy się żyć w pewnym schemacie. Rodzice, nauczyciele, otoczenie, wszyscy wbijają nam do głowy, że najważniejsze to mieć stabilną pracę, że trzeba chodzić do szkoły, potem do pracy, najlepiej na etat. A jeśli masz umowę i pensję co miesiąc, to już jest sukces. Ale nikt nie uczy nas, jak działa pieniądz. Nikt nie uczy nas, że prawdziwe bogactwo zaczyna się nie w portfelu, ale w głowie. I dlatego dorastamy, patrząc, jak nasi rodzice ciężko pracują całe życie, a mimo to na starość liczą każdy grosz. Widząc to, zaczynamy myśleć, że tak po prostu musi być. Ale to nieprawda. To nie musi być twoja przyszłość. Największa bariera to mentalność. Ludzie przyzwyczajeni są myśleć jak konsumenci, a nie jak inwestorzy. Konsument pyta, na co mogę wydać? A inwestor pyta, jak mogę pomnożyć? Konsument żyje chwilą, chce zaspokoić natychmiastowe pragnienia. Nowy telefon, wakacje na kredyt, ubrania, które za rok będą leżeć w szafie. Inwestor potrafi odłożyć natychmiastową przyjemność dla większej nagrody w przyszłości. To właśnie różni biednych od bogatych. I dopóki tego nie zrozumiesz, dopóty bogactwo będzie dla ciebie czymś odległym, niemal nierealnym. Bogactwo wymaga cierpliwości. Ludzie chcą szybkich efektów. Widzisz reklamy w internecie. Zarabiaj 10 tysięcy w tydzień. Szybki zysk bez ryzyka. Ale to iluzja. Nic wartościowego nie przychodzi łatwo. Bogaci ludzie wiedzą, że droga do wolności finansowej to proces, który wymaga lat, konsekwencji i mądrych decyzji. Nie chodzi o jeden strzał, jedną okazję, która zmieni wszystko. Chodzi o powtarzalne nawyki. Odkładanie, inwestowanie, uczenie się, dyscyplinę. I tu pojawia się kolejny powód, dlaczego większość nigdy nie osiągnie bogactwa. Brak samodyscypliny.
Ile razy obiecałeś sobie, że zaczniesz oszczędzać? Ile razy planowałeś, że zainwestujesz, że sięgniesz po książkę o finansach, że zrobisz krok w stronę rozwoju? I ile razy wybrałeś łatwiejszą drogę? Serial, zakupy, kolejny wieczór spędzony na niczym? Te małe wybory każdego dnia budują twoją przyszłość. Bogactwo nie jest dziełem przypadku, ale konsekwencją setek decyzji podejmowanych każdego dnia. W połowie życia wielu ludzi budzi się z refleksją. Gdzie się podziały te lata? Dlaczego wciąż jestem w tym samym miejscu? Ale prawda jest brutalna. Jesteś w tym miejscu, bo sam wybrałeś takie decyzje. Nie los, nie rząd, nie gospodarka. Ty. I dopóki tego nie zrozumiesz, będziesz powtarzać te same błędy. Jeśli to, co mówię, trafia do ciebie, nie zatrzymuj się teraz. Posłuchaj do końca. Ten kanał powstał właśnie dla takich ludzi jak ty, by dać ci wiedzę, inspirację i narzędzia do zmiany. Subskrybuj i zostań tu na dłużej, bo każda chwila, którą spędzisz na nauce, jest krokiem w stronę innej przyszłości. Ludzie biedni mają też inną relację z czasem. Myślą, że mają go dużo. Odkładają decyzję. Zacznę jutro, od poniedziałku, od nowego roku. Ale bogaci wiedzą, że jutro nigdy nie nadchodzi. Każdy dzień to okazja. I każdy dzień, w którym nic nie robisz, jest stracony na zawsze. Czas to najcenniejszy zasób. Pieniądze można stracić i odzyskać, ale czasu nie odzyskasz nigdy. Drugim powodem, który trzyma ludzi w biedzie, jest strach. Strach przed ryzykiem, przed stratą, przed porażką. Wolą stabilność, nawet jeśli ta stabilność oznacza przeciętność. Ale prawda jest taka. Bez ryzyka nie ma nagrody. Bogaci rozumieją, że porażka jest częścią drogi. Każdy milioner, którego widzisz, ma za sobą lata błędów, strat i nauki. Ale nie zatrzymali się, bo wiedzieli, że największą porażką jest brak działania. Trzecim powodem jest brak wiedzy. Ludzie uczą się w szkołach wszystkiego – dat, wzorów, regułek, ale nie uczą się, jak zarządzać pieniędzmi. Większość dorosłych nie rozumie inflacji, procentu składanego, podstaw inwestowania. Jak więc mają być bogaci, skoro nikt im nie dał fundamentów? Ale to nie jest wymówka. W czasach internetu masz dostęp do wiedzy większej niż kiedykolwiek. To twoja decyzja, czy po nią sięgniesz. Bogactwo to nie jest suma pieniędzy na koncie. Bogactwo to wolność. Wolność, by decydować, jak spędzasz swój dzień, z kim, gdzie. To wolność, by nie być zmuszonym do pracy, której nienawidzisz, tylko dlatego, że musisz opłacić rachunki. I to jest coś, o co warto walczyć. Ale dopóki będziesz traktować pieniądze tylko jako środek do natychmiastowej przyjemności, nigdy tej wolności nie zdobędziesz. Chcę, żebyś to zrozumiał.
Jesteś w miejscu, w którym jesteś, bo sam je stworzyłeś. I to dobra wiadomość. Bo skoro sam to stworzyłeś, możesz to też zmienić. Nie jutro, nie za tydzień. Dziś. Dlatego zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Jak wygląda twoje życie teraz? Czy to jest życie, o którym marzyłeś? Jeśli nie, to czas przestać oszukiwać samego siebie. Czas spojrzeć prawdzie w oczy i zacząć działać. Jeśli ten materiał cię poruszył, nie traktuj go jako chwilowej inspiracji. Zrób krok. Zdobądź wiedzę, zacznij inwestować, zmień swoje nawyki. A jeśli chcesz być częścią społeczności ludzi, którzy naprawdę chcą się rozwijać, zostań tutaj, subskrybuj i weź to na serio. Nie dla mnie, ale dla siebie. Bo jeśli nie zrobisz tego dziś, to za 10 lat będziesz w tym samym miejscu, tylko starszy i bardziej zmęczony. Na koniec zostawię ci jedną myśl. Bogactwo nie jest dla wybranych. Nie jest dla tych, którzy urodzili się w odpowiedniej rodzinie czy mieście. Jest dla tych, którzy mają odwagę spojrzeć w lustro i powiedzieć: to ja jestem odpowiedzialny za swoje życie. Jeśli potrafisz to zrobić, jesteś już krok przed większością. Bo większość nigdy nie odważy się przyznać, że problemem są oni sami. Ale jeśli ty masz tę odwagę, to właśnie dziś zaczyna się twoja droga.